Zapierdalam, kurwa, napierdalam, jak lecę, nie? Połowa gminy dzwona, kurwa, dojebie mnie, dojebie mnie, zapierdalajcie tu, nie? I tak sobie biegnę, nie? To biegnę, no, tu tam afa stara, eksograma zgubiłeś. I sobie biegnę, nie? I tak, kurwa, gonią mnie ci kolesia, kurwa, mi się ucho kończy, wszystko mi się, kurwa, kończy, nie? I widzę dwóch pedałów, nie? Takich konkretnych gejurów. Dwa dwusetne lewe i kurwa, piszę do nich, kurwa w dupę szmaty, nie?
Kurwa, ja muszę to słyszeć. Sorry, kurwa, ja to muszę słyszeć.
Dlatego moi kumple widzi, nie? Tutaj mnie wyziął, ty kurwy synu, ty dziwko, nie? No, tyrają i tyrają, tam ci kolesie myślą, nie? Że ten, że oni są przeciwko mnie, nie? Koleś podbiega do mnie i do tego kolesia wali czar, nie? Taki co walnął mnie i tego kolesia, wbił sobie skula, nie? Moi kumple, jeb, jeb, kurwa, taki lodzy z dwusetnych leveli, jakiś nie wiem, to jest idiota, ale żeby kurwa na sorku mieć, on miał chyba Gielegi, Bluroba i Demon Helmet, do tego miał jeszcze Barrel of Holding, nie? Jaka cipa, jaka cipa, nie? Dobra, zajebałem wszystko, miałem najwięcej kapa, nie? I to jestem zajebisty, nie? Zajebałem wszystko. Wchodzimy, kurwa, stoję sobie przy depo, jeden mój kumpel stoi ze mną z kazetem, nie? A drugi wszedł do środka, nie? I nagle mój kumpel do mnie, haha, jesteś cipą, czemu? Haha, jesteś cipą, czemu? Haha, jesteś cipą, czemu? Wbija na CS-a, nie? Wbija na Wenta. Może ten CS-a nie miałem? Wbijam, nie? I oczywiście miłe powitanie, siema chuju, nie?
No i zatańcz coś.
Dzięki, dzięki.
Czemu? Zatańcz coś.
Dobra, nie? No, co tam dla mnie masz ciekawego, nie? Gówno. No co masz? Wbijam na piję, tak patrzę, nie? A ten skurwysyn pokazuje mi soft bootsy, warte kurwa 220k. I się kurwa załamałem. Mogłem zajebać jedne soft bootsy, być kurwa na zajebistym plusie, ale nie kurwa. Zajebę sobie Demon Helmet warte 60k, kurwa Gielegi 60k i nie pozwolę najważniejszej rzeczy. I te jebane dziewki co popierdoliły. Zdążyły otworzyć backpack i jeszcze zajebać mi soft bootsy, a ja nie zdążyłem zajebać tego backpacka. Jakiś byłem wkurwiony, no ja. Siemano. Jaki zjebany. Ej, jo.
Ale to jest nudne.
Jak zrobisz 10 pompek, to nie zrobisz.
Nie.
Dwie.